Województwo śląskie kojarzy mi się głównie z Katowicami, no i z tymi wszystkimi mniejszymi miejscowościami, które są tutaj dookoła.
Z kopalniami, węglem.
Z pyszną kuchnią śląską.
Cenię województwo śląskie za klimat.
Za kultywowanie tradycji Śląsk oraz za to, że nie stoi w miejscu i wciąż inwestuje się w jego przyszłość i rozwój.
Otwartość na nowości.
Bardzo lubię Zagóry, za Beskidy, bo to jest super sprawa.
Województwo śląskie jest szczególne, jeśli chodzi o historię i to, czego województwo śląskie doświadczyło.
Tutaj pewne kultury się przenikały i stworzyło to bardzo ciekawą mieszankę, którą szkoda byłoby jakoś zatracić.
My są gryfne frelki, <laughs> Jos Piekart z Katowic.
Śląski obiad, który podaje zawsze babcia, odpusty w kościele, takie tradycyjne rzeczy tak naprawdę.
To są moje korzenie, tak. Moja rodzina stąd od zawsze pochodziła, walczyli w powstaniach, moi przodkowie.
Ja bym chciała, żeby za 10 lat ten region wyglądał, nie stracił nic ze swoich charakterystycznych cech, ale żeby troszeczkę rozkwitnął.
Więcej rowerów, stacji rowerowych. Można by też, żeby tą siatkę tam rozwinąć u was, bo też jest tak, mogło być lepiej.
Powinny być właśnie te nowe technologie, ponieważ edukacja jest rozwinięta i tak dalej, ale nowe technologie przyciągają też nowych ludzi i korporacje i to też by pomogło w rozwoju.
Nie wiem, tak szczerze powiedziawszy, jak u was wygląda sprawa z czystością powietrza, ale zakładam, że może nie być zbyt kolorowo, jak to w takich wielkich aglomeracjach miejskich, więc myślę, że więcej parków na pewno by mogło się przydać.
Prowadziłabym bezpłatną komunikację dla mieszkańców Śląska.
Mogłabym tu mieszkać, pracować, żyć. Uważam, że poza Krakowem, którego jestem bardzo przywiązana, to jest to chyba Śląsk, to jest jedyne miejsce, gdzie ewentualnie bym rozważała, <laughs> że się mogę przeprowadzić.
Śląskie, tu rozmawiamy.
Śląskie, tu rozmawiamy.
Śląsk, tu godomy.
Śląskie, tu rozmawiamy.
Śląskie, tu rozmawiamy.